Cześć, dzień dobry. Dzisiaj troszkę w innej scenerii i jak widzicie, paczka już jest częściowo odpakowana, właściwie otwarta. Chciałam Wam zareklamować hurtownię kaw i herbat i oraz różnych dodatków, w której regularnie robię zakupy. Hurtownia znajduje się niedaleko mojego miejsca zamieszkania, więc osobiście serdecznie Wam polecam. Jako że był Black Friday, no to dodatkowo skorzystałam z bardzo fajnej, wysokiej zniżki. I na pierwszym planie widzicie już syropy do kawy. Ja kupiłam je po dwa, bo trzy dam w prezencie, właściwie dodaję jako dodatek do prezentu na święta Bożego Narodzenia, a trzy zostawię sobie dla siebie. Nie miałam jeszcze tych syropów, więc osobiście jeszcze ich nie testowałam, ale tutaj jest w stu procentach naturalny skład. I teraz polecimy po kolei. Zaczniemy może od tego typowo świątecznego, czyli syrop piernikowy. Tutaj w składzie mamy wodę, cukier trzcinowy, cynamon, imbir, gałka muszkatołowa, goździki, kardamon, wanilia, więc faktycznie naturalny skład. Tu mamy kolejny, drugi taki, bo trzy sobie zostawię dla siebie, a pozostałe trzy pójdą do bliskiej mi osoby do, jako dodatek do prezentu. Co my tutaj mamy? Ostrość. O, tutaj mamy cukier trzcinowy, wodę i sól, jeżeli chodzi o ten syrop karmelowy. Jeszcze nam został syrop waniliowy. I tutaj w składzie jest cukier trzcinowy, woda, wanilia. Wyciągniemy pozostałe trzy, właściwie dwa. I co my tutaj mamy z herbatek? Wszystkie herbatki to już jest zapas dla mnie. Ja Wam to po kolei powyciągam, bo ja też kupowałam je w większych ilościach, więc już sobie popatrzymy. Truskawki w czekoladzie, mniam, mniam. E, tutaj też mamy truskawkowy pocałunek, ok, coś innego. E, truskawki w czekoladzie. Była, wiecie, zniżka, to trzeba było skorzystać. Słodkie marzenie to tutaj dam. Tutaj jest ulotka z tej herbaciarni. Jak widzicie, paragon jest dość długi, ale to jest zapas, który ja będę miała na bardzo długo. W sumie zaoszczędziłam na tym, jak dobrze pamiętam, około trzydziestu paru złotych, jeżeli chodzi o tą promocję. Kolejne, dobra, powyciągamy wszystko i polecimy po kolei, bo zapasu jest ogrom.
A ja chcę Wam to zaprezentować jakoś w miarę w fajny sposób. I lecimy. Dobra. Tutaj są te truskawki w czekoladzie. Ja je kupiłam w, jako cztery sztuki. Tak. Raz, dwa, już poszukamy kolejnych. Truskawkowy pocałunek to jest razem. Słodkie marzenie. Bo wiecie, jak była promocja, a że ja uwielbiam promocję, to od razu sobie zrobiłam większy zapas, więc truskawek w czekoladzie mam razy cztery. Truskawkowy pocałunek mam razy dwa. Tutaj mamy herbatkę Słodkie Marzenie, to też mam dwie sztuki. Składy są tutaj bardzo naturalne, więc polecam. Dwie sztuki Leśne Dary. Tutaj mamy te herbatki. I pojedyncze sobie wzięłam teraz takie na święta, bo święta zbliżają się dużymi krokami, czyli herbatka owocowa bez hibisku, świąteczny poncz i później świąteczną kompozycję. Na każdym opakowaniu oczywiście wprowadzają datę ważności, bo można kupić tam na wagę tego typu herbaty. Najmniejsza waga to jest pięćdziesiąt gram, to są akurat opakowania po pięćdziesiąt gram, jeżeli chodzi o ilość. Ale spójrzcie też, tu jest akurat, tak się złożyło, że jest ten proszek, ale spójrzcie, jak ja to sobie poprzerzucam i jakie tutaj są kawałki różnego rodzaju owoców. Więc te produkty od nich są naprawdę porządne. Żeby nie być gołosłownym, spójrzcie, jakie tutaj są kawałki. To nie są takie, wiecie, herbaty ekspresowe, które się kupuje w markecie i człowiek tak naprawdę nie wie, co pije. A tutaj jednak widać konkret w tych herbatkach, dlatego serdecznie Was zachęcam. Tu macie stronę internetową. Na bieżąco mają różnego rodzaju fajne promocje, są też konkursy na Facebooku, które oni organizują. I ja za to wszystko zapłaciłam sto pięćdziesiąt jeden złotych dwadzieścia cztery grosze. Tutaj mam te syropy, które Wam już pokazywałam. Syropy mają pojemność pięćdziesiąt mililitrów i może się, wiecie, wydawać, że a, taki mały syrop, a tyle kosztuje pieniędzy. Już Wam też powiem, ile one kosztowały, tylko spojrzę na ten paragon. Tutaj widzicie po dwie sztuki. Tutaj jest cena tych syropów. Waniliowy dwie sztuki szesnaście osiemdziesiąt, karmelowy dwie sztuki trzynaście sześćdziesiąt dwa, piernikowy dwie sztuki trzynaście sześćdziesiąt dwa. Ale uwierzcie mi na słowo, że mają tak bardzo dobrej jakości produkty, że nawet jeszcze bez korzystania i picia z tego syropu jestem przekonana, że to będzie pyszne, jako fajny dodatek do kawy. I to w sumie tyle, co chciałam Wam nagrać. Trochę mega tak na szybko i spontanicznie nagrałam ten filmik, tylko po to, żeby Wam pokazać, jak fajne produkty można u nich kupić. Oczywiście nie tylko syropy, nie tylko herbaty, można też kupić kawy, różne akcesoria, słodycze też mają w swojej ofercie. Więc ja Was jak najbardziej zachęcam.
I to tyle na dzisiaj. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Pa, pa!